Dzień dobry moi drodzy, bardzo serdecznie witam byczki na czytaniu sierpniowym. Sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi, Wróżka Sikora, zapraszam Was na prognozę na sierpień. Wszystkie byki słoneczne oraz osoby, które mają byka gdzieś tam mocno obsadzonego w horoskopie i ta energia może na Was oddziaływać bardziej. Eee, byk, sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę o przekaz dla byka na nadchodzący miesiąc. Sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Jakie energie w polu byka mogą się realizować w sierpniu? Bardzo proszę o przesłanie dla byka. Byk, energie ogólne, jakie wyzwania, przeszkody, trudności, problemy, miłe rzeczy, dobre rzeczy, pozytywne rzeczy, nowości. Co się pokaże dla byka w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego? Energia ogólna tego miesiąca dla byczka. He, piątka pucharów, tutaj smutek, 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 smutna energia. Tutaj mleko się rozlało, byk, mam wrażenie, i to mleko, no trzeba niestety, <laughs> nie, nie trzeba go pić, wiecie, nie trzeba go pić, ale myślę, że nie ma też co płakać nad tym rozlanym mlekiem. Myślę, że byk tutaj może w takiej energii straty. Energia straty tutaj się pokazuje. I tu jest tak naprawdę takie niezwracanie uwagi na to, co jeszcze nam zostało. Bo wiecie, każda strata wiąże się z jakimiś przykrymi uczuciami, ale w każdej, w każdej sytuacji, nawet jeżeli coś tracimy, to nigdy nie jest tak czarno, jak nam się wydaje, jeżeli opłakujemy tą stratę. I zawsze te dwa kielichy jeszcze nam zostają. I jak widzicie, one są pełne. Z tych trzech się wylewa i to wylewa się na nas po prostu yy, sążystym deszczem yy, smutku i łez po naszej głowie leje. Natomiast yy, warto jest zobaczyć, że nie wszystko stracone. I ja myślę, że byk tutaj yy, może mieć ten miesiąc w takiej energii smutku i straty, ale warto patrzeć na to, co jeszcze nie zostało stracone i co można uratować z całej tej sytuacji. Nie dawać się też w taką załamkę, nie wpadać w taką energię rozpaczy, bo z rozpaczy jest bardzo ciężko wyjść. Starać się pielęgnować to światełko nadziei, które zostało, bo tak naprawdę dwie piąte zostały. Tutaj, dobra, trzy piąte się wylewają, okej, to jest większość, jest smutno, ale dwie piąte jeszcze zostały, moi drodzy. Co to się wydarzyło? Nie wiem, co się wydarzyło. Co odchodzi do przeszłości dla byka?
Koło fortuny. No słuchajcie, tutaj e, faktycznie jakaś taka rzecz e, albo karmiczna, e, albo totalnie niespodziewana, która Was zaskoczyła. Ja mam wrażenie, że tutaj mogła być rzecz zaskakująca i że po takim, wiecie, na chłodno, na trzeźwo oglądzie ta rzecz może wcale nie być aż taka dramatyczna i straszna, jaka faktycznie się Wam tutaj wydaje. Natomiast przez sam ten taki zaskakujący element tego wszystkiego, bo koło fortuny tak naprawdę, wiecie, wywraca nam życie do góry nogami i często sam ten fakt wywrócenia nam życia do góry nogami jest dużo bardziej dla nas rozpaczliwy e, niż sam, samo to, co się wydarzyło, wiecie. E, że tak naprawdę, nie wiem, y, zwalniają Was z pracy. Nie mówię, że Was zwolnią z pracy, okej? Zwalniają Was z pracy i to zaskoczenie jest tak w ogóle szokujące, że nas zmiata, a to samo zwolnienie z pracy jest tak naprawdę drugorzędne, bo wiecie, no jak nie ta praca, to inna, możecie znaleźć inną, może, może w tamtej pracy nie było aż tak źle i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Więc tak naprawdę tutaj ym, no jakaś taka nie, nieprzewidzial, nieprzewidziana w ogóle sytuacja, która doprowadza Was do takiego jakiegoś, no tutaj mini kryzy-, kryzysu albo i maxi kryzysu, no nie wiem, to też pamiętajcie, że zawsze zależy od Was, e, czym będzie ten kryzys. Więc no taki sierpień, byczek, co mam zrobić, co mam powiedzieć, no tak to tutaj wygląda. Moi drodzy, energia, w jaką stronę byk się w sierpniu przemieszcza. Dziesiątka denarów. No, mogą być problemy finansowe, byk, w tym miesiącu. To Wam mówię tutaj z ręką na sercu. Tutaj może być faktycznie jakaś plajta, strata finansów. Może to nie jest najlepszy miesiąc na to, żeby inwestować albo robić jakieś nie wiadomo jakie y, manewry finansowe. No, z drugiej strony jakby też jest kwestia inflacji, też jest kwestia finansów ciężkich w tym roku, jeśli chodzi o w ogóle tą sytuację dla wszystkich nas. No byk jako znak ziemski, byk jako znak stały jest wyjątkowo, mam wrażenie, tutaj wrażliwy na tego typu kwestie, na tego typu zmiany. Może tutaj faktycznie nie powiodła się, czy nie powiedzie się jakaś inwestycja, może tutaj jest jakaś strata finansowa, która, wiecie, w obecnych czasach i w obe-, w obecnych warunkach dla byka może być totalnym końcem świata i totalną załamką. Więc pamiętajcie o tym, że to nie jest totalna załamka i świat się nie kończy i, i zapadanie się w taką rozpacz też niewiele pomoże. Ja wiem, że się łatwo mówi, natomiast ważne jest tutaj, żeby byk też nie tracił głowy i nie tracił, wiecie, właśnie tego takiego yy, zdolności do chłodnego myślenia. Bo tutaj może, może, był, może być jakaś strata finansowa i Wam się będzie wydawało, że cały świat po prostu się zawalił. Więc na to też uważajcie, ale ostrożnie z finansami w tym miesiącu, bo pokazuje się bardzo niestabilna sytuacja finansowa i możliwe duże straty faktycznie yy, i możliwe przestoje, yy, możliwe jakieś takie, wiecie, zamrożenie finansów. Yy, no, mogą, by, mogą być problemy finansowe w tym miesiącu i straty, i przestoje, i czekam na przelew przez pół roku, więc jakby uważajcie na to, byk.
Wyzwanie dla byka na sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Jakie wyzwanie czeka na byka w sierpniu? Oprócz finansowego i smuteczkowego. Piątka buław. Tutaj jest jakiś konflikt nierozwiązany. To może być jakiś konflikt związany właśnie z finansami albo ze strefą zawodową, ale tutaj też jest z drugiej strony taka nie, niechęć byka trochę do wchodzenia w konflikt i do, do, do takiego walczenia o swoje. Mam wrażenie, że może ta, to całe niepowodzenie finansowe tutaj yy, wiązać się z... Czemu się muzyczka wyłączyła? Halo? Halo, halo? A, internet się skończył. Okej, dlaczego? Nie rozumiem. No ale dobra. Eee, połączono. Proszę grać. Eee, to całe niepowodzenie finansowe, o którym mówiłam tutaj, może się właśnie wiązać z taką niechęcią byka do konfrontacji, e, do zawalczenia o swoje, bo piątka buław jednak mimo wszystko to jest bardzo wysoka energia buław, czyli taka energia e, zaradności, też przedsiębiorczości. Tutaj pióra lecą i iskry lecą, ale walczy się o swoje, forsuje się swoje zdanie. Tutaj się nie boi konfliktu i konfrontacji, natomiast tutaj może faktycznie to być na wyzwaniu, co doprowadzi Was do takiego trochę oddania z tej sterowności finansowej w ręce właśnie co losu, nie wiadomo kogo, i przyczyni się do tej straty. Więc tutaj myślę, że ważne, żeby byk też nie uchylał się trochę od takiego, wiecie, mm, trochę bardziej zaradnego podejścia, nie tylko takiego wycofywania się i przeczekania burzy albo korzystania z jakichś starych, znanych sposobów i rozwiązań i metod, tylko jednak faktycznie takiego aktywnego zaangażowania się. Tu może być niechęć do aktywnego zaangażowania się byk. Ehm, co trzeba będzie poświęcić, mierząc się z tym wyzwaniem? E, Rycerz mieczy i co możecie zyskać, co przyjdzie do Was dobrego w związku z tym? Eee, uff. No słuchajcie, na pewno trzeba będzie się liczyć z, z tymi konfliktami, o których powiedziałam, z jakimś takim chaosem, z chaosem w przepływie informacyjnym. Myślę, że tutaj trzeba będzie porzucić trochę taką um, swawolę <laughs> i zbytnią, zbytnio, zby, zbytnie ufanie informacjom, które do Was dopływają i docierają. Tutaj jest konieczne sprawdzanie swoich źródeł naprawdę pięć tysięcy razy i i jakby weryfikowanie wszystkiego, weryfikowanie wszystkiego z góry na dół, bo tutaj naprawdę, ja nie mówię, że ktoś ma Was celowo oszukać finansowo, ale mogą być jakieś takie, wiecie, ukryte sprawy, ukryte kruczki, bardzo mocno się tutaj pokazuje ta załamka związana z finansami, z pieniędzmi, więc naprawdę uważajcie, uważajcie też z tym inwestowaniem. Yy, Tutaj mogą być jakieś takie, wiecie, plotki, pomówienia, niedomówienia, osoby fałszywe, więc na to też uważajcie. Yy, Może trzeba będzie jakichś wspólników porzucić, może jakieś umowy zerwać. Rycerz mieczy też tak naprawdę, no jeżeli coś czuje, że jest coś nie tak, on ma nosa do takich rzeczy.
e, to po prostu zrywa umowę, wychodzi, wychodzi z tego, z tego układu, z tych, tych układów takich, wiecie, pracowo-biznesowo-pieniężnych, nawet kosztem tego, że będzie skonfliktowany z kimś, ale on dba o siebie i o swoje zabezpieczenie, więc tak naprawdę wychodzi, zrywa te umowy. Może byk będzie musiał tutaj w tym miesiącu jakieś umowy zerwać, nie wiem. Co nowego tutaj macie szansę zdobyć czy zyskać? Karta cesarza, tak naprawdę karta cesarza w odwrocie, więc ta energia jest tutaj dosyć zablokowana. E, więc no, duże wyzwanie, mała szansa, ale może się udać w miarę stabilność jakąś, e, że tak powiem, odzyskać i stanąć na nogi. E, mówię w miarę, bo karta w odwrocie, więc tak naprawdę tutaj ja bym się cudów nie spodziewała, że nagle wszystko się ułoży i wszystko będzie super cudownie i stabilnie, ale względny spokój, taki, żeby chociaż do końca miesiąca, że tak powiem, przetrwać i nie wpadać do, w, tak całkiem w tą rozpacz tutaj czarną, to może się faktycznie udać. Tylko naprawdę będziecie musieli bardzo tak wręcz detektywistycznie prześwietlać wszystko, co w waszej i wszystkich ludzi przede wszystkim, którzy w waszej przestrzeni się w tym miesiącu znajdą. W sprawach zawodowych, biznesowych naprawdę byk, bo nie są to najlepsze karty, no po prostu nie są, więc może jakiś byk potrzebuje to usłyszeć, to ostrzeżenie. Moi drodzy, mm, co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu? Co jest dobrego? Co jest najlepszego do osiągnięcia dla byka w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego? Co jest najlepszego do osiągnięcia? Czwórka buław w pozycji odwróconej. Wiecie co? Powiem tak, tutaj jest jakaś destabilizacja i tak naprawdę ten odwrócony cesarz tutaj ponawia tą czwórkę, czyli te fundamenty, czyli tutaj jakieś fundamenty się wywracają i tak naprawdę ta, ta chwilowa destabilizacja byka i nawet te trudne emocje, może nawet ta strata, może nawet ta rozpacz, tak naprawdę jednocześnie jest tym, co jest najlepszego do osiągnięcia. Czyli tak naprawdę byk może, nie do, jeżeli uda Wam się nie zapaść po prostu w czarną rozpacz i w dolinę rozpaczy i mimo tych przeszkód i mimo tych strat i mimo tych zaskakujących, nieoczekiwanych obrotów losu na Waszą niekorzyść, mimo wszystko z tych kart dosyć kiepskich, jeżeli Wam się uda tak naprawdę utrzymać na powierzchni, to ta destabilizacja paradoksalnie może być tym, co będzie najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu. Czym to będzie? Nie wiadomo. I tak naprawdę yy, myślę, że w tym miesiącu nie dowiecie się, czym to będzie, ale może to Wam w jakiś sposób przestrukturyzować organizację, może zarządzania finansami, może pracową zawodową, w której jesteście i to obróci się na Waszą korzyść. Eee, Tak myślę, czy to jakoś w jakikolwiek w ogóle sposób podciągać do sytuacji jakby takiej osobisto-prywatno-miłosnej, ale totalnie nie widzę tutaj sytuacji prywatno-miłosnej. No nie widzę. No ewentualnie po prostu, nie wiem, nieoczekiwany obrót losu, jakaś, jakiś problem w rodzinie, rozwód, coś takiego, wielki dramat i zamrożenie finansowe, albo nie wiem, mąż czy żona ucieka z pieniędzmi. No ale to nie, naprawdę nie wydaje mi się, żeby tu o to chodziło. Tutaj jest bardziej kwestia taka yy, złego inwestowania albo właśnie przestojów, albo przestojów, albo byk chce na przykład sprzedać nieruchomość, bo to też może o tym mówić. Sprzedaż nieruchomości, która jest zamrożona, nie udaje się, nie idzie to do przodu, wy się załamujecie, albo jakiś inwestor się wycofuje w ostatniej chwili, to też może o tym mówić koło fortuny. Tak naprawdę ten inwestor się wycofuje albo zmienia umowę w ostatniej chwili, rycerz mieczy. Tak jakby wiecie, i tutaj czekacie, i czekacie, i nie wiadomo o co chodzi, jest ta strata, pozorna strata finansowa, bo inwestor się wycofuje albo robi jakiś chaos w ogóle informacyjny. I ta pozorna strata i ta taka, wiecie, związana właśnie z materią, z zabezpieczeniem, te przestoje, a może właśnie, a może właśnie dobrze, a może właśnie byk nie ma sprzedać tego domu, czy tej nieruchomości, albo tej pracy zmieniać, albo jakby, wiecie, ten przestój tak naprawdę mam wrażenie i ta destabilizacja, tutaj powtórzę się, ale na waszą korzyść tutaj będzie działała, moi drodzy. E, paradoksalnie. Co będzie przeszkadzać w tym wszystkim i co będzie pomagać? E, no moi drodzy, pomagać będzie na pewno odwaga i na pewno zmiana miejsca e, i na pewno takie nietrzymanie się starego. Nietrzymanie się starego, niezależnie od tego, czy trzymanie się starego planu, czy starego sposobu działania, czy starego sposobu zarządzania, czy starych może jakichś partnerów biznesowych, umów, czegokolwiek. Szóstka mieczy mówi o zmianie, o tym, że przepływamy na drugi brzeg, że to jest trudna decyzja, to jest decyzja mądra, racjonalna, intelektualna, ale trudna i niełatwa, ale trzeba to zrobić. Może tutaj jest zmiana miejsca, może tu jest zmiana, zmiana pracy, sprzedaż tego domu, zmiana tego inwestora, zmiana, wiecie, tych wspólników, współpracowników. Bo tutaj w tym, co będzie przeszkadzać, odwrócony rycerz kielichów to są takie obiecanki, cacanki. Ja myślę, że to jest ta sama osoba tutaj w tym rycerzu mieczy. To jest ten sam gość, który tutaj robi chaos informacyjny, a tutaj robi obiecanki, cacanki i nawija makaron na uszy. Uważajcie na jakieś nieszczere osoby w waszym otoczeniu, a przede wszystkim na osoby, z którymi wchodzicie w spółki, z którymi wchodzicie w biznesy yy, i które wam mogą nawijać makaron na uszy i obiecywać nie wiadomo jakie gruszki na wierzbie. I znowu się muzyka wyłączyła. Czemu się ten internet cały czas rozłącza? Ja tego nie rozumiem w ogóle.
Yy, moi drodzy, byk, no trochę niestety, ale zdany tylko na siebie w tym miesiącu. Zdany na siebie. Ta podróż jest samotna tutaj w tej, w tej szóstce mieczy. Tutaj trzeba po swojemu. I odwaga, przede wszystkim odwaga. Bo do szóstki mieczy jest wymagana bardzo duża odwaga. Bo jest noc, jest ciemno, horyzont jest niepewny i drugi brzeg jest niepewny. Ale ten brzeg już się tutaj, wiecie, w posadach zachwiewa. Więc byk, no, taki miesiąc pełen wyzwań, mam wrażenie. Miesiąc y, pełen wyzwań. Uważaj, komu ufasz, uważaj, z kim tańczysz i czytaj dokładnie wszystkie umowy, ale też nie popadaj w rozpacz z drugiej strony, bo to na pewno nie, nie pomoże. No i rezultat zobaczmy dla byczka, jaki może w tym miesiącu się pojawić. Królowa denarów. No byk, ja tutaj jestem spokojna o Was. Królowa denarów to jest ziemia, to jest materia, to jest pozytywny rezultat tak naprawdę. Miesiąc może nie być łatwy, naprawdę może nie być łatwy, może być hardkorowo, ale ta królowa denarów tutaj napawa mnie optymizmem i takie, to jest takie tchnięcie byczej energii, bo tak naprawdę to jest, to jest energia byka. To jest energia dobrego zarządzania, ale to jest też taka energia właśnie takiej łagodności, taki, takiego spokoju. Takiego spokoju. Myślę, że pod koniec miesiąca, zwłaszcza byk, może ode- będzie mógł odetchnąć, spojrzeć na cały ten miesiąc, wiecie, z dystansu i powiedzieć sobie: wow, przetrwałem ten sztorm, przetrwałem tą burzę. Jest spokojniej, jest stabilniej, osiągnąłem tą stabilizację i ta destabilizacja mnie nie zdestabilizowała. I tutaj może te, te finanse tutaj, które były zablokowane w tej siódemce denarów, mogą się odblokować, może się to uruchomić, tylko naprawdę trzeba poczekać. Trzeba będzie poczekać i znieść te sztormy. I królowa denarów tutaj dobrze wróży, że tak powiem, więc byk, nie panikować. Nie panikować, czytanie było niełatwe, ale ta królowa denarów tutaj dla Was na pocieszenie, e, można by rzec. To może być jakiś nowy inwestor albo inwestorka, to może być jakaś, e, też wiecie, dotacja, zapomoga, coś takiego, jakaś instytucja tutaj może nawet Wam pomóc. Możecie dostać właśnie jakieś dofinansowanie, nie wiem, właśnie z, z jakiejś instytucji albo coś takiego, więc jeżeli na przykład myślicie o tym albo szukacie, to tutaj faktycznie uwaga na dotychczasowych wspólników czy inwestorów, ale pojawia się tutaj, że tak powiem, wyjście z sytuacji, rozwiązanie i nadzieja, także oby, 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 moi drodzy. I jeszcze słówko od wyroczni na koniec dla Was, byczki, na sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Co my tu mamy? Ground your light. No to jest, yy, to jest energia uziemienia. Uziemienia, nie tracić uziemienia. Yy, byk może trochę w tym miesiącu stracić swoją taką byczą stabilizację i tą ziemską energię, Natomiast tutaj kolejny raz jest zwrócona uwaga na właśnie to uziemienie. Nie tracenie, nie zatracanie się w emocjach, nie zatracanie się w rozpaczy, w dramacie, bo trzeba poczekać, bo niestabilnie, bo pieniądze, bo coś tam, tylko naprawdę się uziemić i poczekać. I przede wszystkim pamiętać o tym, że Wasza energia tak naprawdę yy, kreuje to, co osiągacie i to, co zdobywacie. I uziemiając swoją energię, dbając o to, yy, nie oddając aż tak dużego znaczenia zewnętrznemu zabezpieczeniu, yy, jesteście w stanie być stabilni nawet w niestabilnych czasach i w niestabilnym momencie życia, a takim niewątpliwie będzie sierpień, bo wyszło tak, jak wyszło. Natomiast to Wasze uziemienie jest wewnątrz Was i to Wasze światło, które tutaj w tej karcie Ground Your Light jest możliwością do tego, żebyście po prostu w miarę stabilnie przeszli przez te zawieruchy życiowe, byczki. Także to chyba wszystko. Powodzenia Wam życzę w sierpniu i jeżeli macie ochotę, czy za miesiąc będziecie mieli ochotę, to możecie dać znać w komentarzach, jak to się u Was zrealizowało, o ile się zrealizowało, bo oczywiście nie życzę nikomu perturbacji finansowych. Natomiast jeżeli faktycznie macie takie sytuacje, czy mieliście, no to chętnie posłucham, podzielcie się nimi w komentarzach. Pozdrawiam!